Przedsezon, jak co roku, przyniósł ze sobą wiele nowości. Od zmian w mapie, przez nowe itemy, aż po reworki niektórych bohaterów. Zmieniając grę, zmieniają się również gracze. Niektórzy świetnie odnajdują się w nowej mecie i sprzyja ona ich rozwojowi, jednak są i tacy, którzy zmieniają postacie albo nawet role, na których grali do tej pory, tylko po to, by odnaleźć się w tak zmienionej grze. Ale gdzie grać i jakie postacie są najlepsze podczas nauki nowych pozycji? Ja jestem Arcan i dzisiaj przedstawię wam pięć postaci, z którymi moim zdaniem najlepiej rozpocząć grę w dżungli. Zanim jednak zacznę, chciałbym wyjaśnić, że na tej liście niekoniecznie znajdą się postaci, które obecnie królują w lesie, a takie, które pozwolą w pełni zrozumieć mechanikę dżunglowania i są bardzo proste dla początkujących. Dlatego miejcie to na uwadze podczas oglądania. Przechodząc do głównego tematu filmiku, na miejscu piątym znajduje się Warwick. Jest on jednym z prostszych, jeśli nawet nie najprostszym junglerem w grze. Po osiągnięciu szóstego poziomu jest on bardzo niebezpiecznym przeciwnikiem, ponieważ jego ult zapewnia mu niemalże stuprocentową skuteczność podczas gankowania. Jego umiejętność pasywna oraz Q zapewniają mu świetny sustain w dżungli, natomiast jego W jest bardzo pomocny dla reszty drużyny oraz pozwala mu asystować przy zabójstwach, często nie biorąc nawet udziału w walce. Warwick to postać, która bez większych problemów jest w stanie w pojedynkę zdominować midgame poprzez łatwe i bardzo skuteczne ganki oraz wykluczenie przeciwnych carry z teamfightów. Jednak niekoniecznie musi on być inicjatorem teamfightów. Bądź co bądź, jego ult to single target spell i nie jest on aż tak dobrym engage'em. Prostota jest główną zaletą, ale też i wadą tej postaci. Warwick jest bardzo prosty do skontrowania, ponieważ bazuje on głównie na jednym skillu, który można przerwać niemalże każdą umiejętnością z efektem kontroli tłumu. Przy okazji zatrzymam się na chwilę właśnie przy tym jednym skillu. Chodzi mi oczywiście o jego ulti. Przeciętnie jungler szósty poziom osiąga w około siódmej minucie gry. Tyle czasu niekiedy wystarczy, by nasza drużyna oddała kilka killi, Drake'a, Heralda czy nawet wieżę. Na pewno sami się o tym nieraz przekonaliście. Rzadko kiedy, zwłaszcza na solo queue, jest tak, że każda linia dobrze sobie radzi. Dlatego pomoc junglera we wczesnej fazie gry jest bardzo potrzebna, a często nawet wręcz niezbędna. Grając Warwickiem dajecie swojej drużynie swego rodzaju kredyt zaufania, polegający na tym, że będą oni cierpliwie czekać do wbicia przez ciebie szóstego poziomu. Niestety, farmienie w dżungli nie jest dla Warwicka tak prostą sprawą, bo mimo że ma on niesamowity sustain, jego clear nie jest aż tak dobry. Jest bardzo manożerną postacią i w dodatku brak mu damage'u obszarowego. Dlatego każdy, kto gra nim w dżungli, wie, że jego early game jest naprawdę słabe, pozbawione ganków oraz pełne żmudnego farmienia minionów w dżungli. Ponadto Warwick nie ma żadnego escape'u czy C C K z wyjątkiem ulta. Dlatego też, jak już weszliście nim w teamfight czy zwykłą walkę jeden na jeden, to wyjdziecie z tego zwycięsko Albo wcale. Przechodząc dalej do numeru czwartego. Xin Zhao to postać wręcz banalna mechanicznie, a przy tym okropnie skuteczna. Jej zdecydowanie największą zaletą są ganki. W początkowym etapie gry Xin wywiera ogromną presję na przeciwnej drużynie. Jest to postać wszechstronna, którą można iść w tanka, off-tanka, jak i full damage dealera. Dzięki swojemu skillsetowi i dużemu bazowemu damage'owi jest on w stanie doskoczyć do przeciwnika i szybko go wyeliminować. Jego ult zwiększa jego potencjał i siłę podczas pojedynków oraz daje mu możliwość szybkiego wykluczenia przeciwnego carry, nawet jeśli jest on wraz ze swoją drużyną. Jak na postać z tak dużym damage'em, ma on również całkiem sporo C C. Mowa tu między innymi o jego spowolnieniu Z czy knock-upie z Q. Ponadto jego W zapewnia mu sustain podczas clearowania dżungli, na co również warto zwrócić uwagę. Jako postać o całkiem urozmaiconym skillsecie może on działać jako świetny inicjator walk, ale również jako bardzo dobry obrońca. Dzięki swojej wszechstronności jest on bardzo skuteczny, a jego umiejętności nie są za bardzo skomplikowane. Niewątpliwie jest to postać, która ma bardzo dużo zalet, jednak ma on również kilka kluczowych wad. Mimo sustainu w dżungli, jego clear pozostawia wiele do życzenia. Jest to postać, której podobnie jak Warwickowi brakuje damage'u obszarowego i podobnie jak on nie ma żadnych escape'ów. Jedyną pomocą w ucieczce jest jego ult, który jednak często nie wystarczy. Ponadto, mimo że Xin doskonale radzi sobie w początkowych etapach gry, jego late game bardzo kuleje. Można powiedzieć, że im dłużej trwa gra, tym gorzej on sobie radzi. Dlatego grając tą postacią, starajcie się szybko zdominować i skończyć grę. Na pozycji trzeciej znajduje się Rek'Sai, która jest nie tylko najbrzydszą kobietą w lidze, ale również najtrudniejszą postacią z tej listy. Dlaczego najtrudniejszą? Jest to postać bardziej skomplikowana mechanicznie od reszty, wymaga ona też bardziej rozsądnego i zorganizowanego grania, a jej skillset, mimo że ma niesamowity potencjał, może sprawić małe kłopoty początkującym. Ale po kolei. Jest ona bardzo bezpiecznym pickiem. Mądre rozstawianie tuneli oraz W pod ziemią pozwolą wam uciec nawet z najtrudniejszych sytuacji albo po prostu się w nie nie wpakować. Rek'Sai ma bardzo duży bazowy damage, dlatego nawet budując ją pod full tanka można poważnie obić przeciwną drużynę, nie wspominając już o true damage'u z W. Czyni ją to bardzo wszechstronną postacią, jednak to nie koniec zalet tej postaci. Jej największą zaletą, od której właściwie powinienem zacząć, jest jej mobilność. Dzięki swoim tunelom oraz ultowi jest ona jedną z najbardziej mobilnych postaci w grze. Dodając do tego wszystkiego fakt, że ma ona bardzo przyjemny clear dzięki Q i zapewniony sustain z W, powstaje nam bardzo przyjemny dżungler, nie tylko do rozpoczęcia swojej przygody na tej roli, ale również do wspinania się coraz wyżej w rankingu, ponieważ Rek'Sai to postać, która od swojego wyjścia do gry Jest jednym z najlepszych junglerów w lidze. Jednak nie jest ona postacią pozbawioną wad. Jak już wspomniałem wcześniej, jest ona stosunkowo trudna, a do jej pełnego opanowania potrzeba sporo czasu. Grając Rek'Sai zdecydowanie musicie nauczyć się jej zasięgów. Chodzi mi tu głównie o jej W i E pod ziemią. Jej ganki, mimo że mogą być bardzo skuteczne, mogą stwarzać czasem problemy. Tunele to jej jedyny gap closer, a mają one określoną długość i nie da się ich przerwać oraz potrzeba około dwóch sekund na ich wybudowanie. Dlatego pewnie nieraz, zwłaszcza na początku, zdarzy się tak, że nie traficie w przeciwnika albo nawet się z nim miniecie. I niestety ma ona tylko jeden cecek, jakim jest knock-up na W. Poza tym nie widzę jednak u niej żadnych innych wad. I dlatego też serdecznie wam ją polecam. Jest niesamowicie przyjemnym junglerem, który jednak wymaga trochę cierpliwości. Srebrny medal na dzisiejszej liście otrzymuje Pan Koszmaru, Nocturne. Jest on silną i niezbyt trudną postacią, a jednak dosyć rzadko widywaną na Summoner's Rift. Podobnie jak Rek'Sai jest on bardzo mobilny i wytwarza ogromną presję na mapie. Jego umiejętności dają mu możliwość szybkiego wykończenia przeciwnika. Dzięki swojemu W Nocturne jest bardzo odporny na disengage, dlatego strasznie trudno jest przed nim uciec. Jest on postacią, która zarówno świetnie sprawdza się podczas pojedynków, jak i teamfightów. W akcjach jeden na jeden jego W umożliwia mu ogranie swojego przeciwnika i zdobycie nad nim ogromnej przewagi. A dzięki swojemu ultowi jest on w stanie bardzo skutecznie odciąć przeciwnych carry podczas walk drużynowych. Ponadto, dzięki swojej umiejętności pasywnej oraz Q, jest on w stanie w szybki sposób i niemalże bez straty H P czyścić dżunglę. I podobnie jak Rek'Sai czy Xin, ma on również bardzo duży bazowy damage, dlatego nawet tylko jeden ofensywny item pozwoli mu siać popłoch wśród przeciwników. Wracając do jego W, jest to bardzo dobra umiejętność, która niestety trwa dosyć krótko, dlatego żeby ją skutecznie wykorzystać, trzeba mieć dobry refleks albo skutecznie przewidywać zagrania przeciwników. Mimo że Nocturne jest świetną postacią do engage'u, to nie posiada on żadnej umiejętności pozwalającej mu na ucieczkę. No, chyba że zaatakowanie innego przeciwnika, co często nie jest jednak dobrą opcją. Na dodatek nie ma on umiejętności, by w skuteczny sposób pomagać swoim towarzyszom. Nocturne jest postacią, która z każdą minutą gry jest silniejsza, jednak przed szóstym poziomem nie ma on takiego potencjału jak w dalszych etapach gry. Chodzi mi tu głównie o jego ganki. Jego ult jest jedynym gap closerem, jaki on posiada, a jego E dość długo się kastuje. Dlatego ciężko mu o skuteczny gank przed szóstym poziomem. Chyba że przeciwnik popełni jakiś błąd. Patrząc również na stosunek zasięgu ulta do jego cooldownu, można stwierdzić, że jest tu coś zdecydowanie nie tak. Na pierwszym poziomie super umiejętność Nocturna ma zasięg dwa i pół tysiąca jednostek, co nie byłoby takie złe, gdyby nie fakt, że jej cooldown to aż sto pięćdziesiąt sekund. Pod tym względem Nocturne moim zdaniem powinien dostać delikatnego buffa.
Zaszczytne pierwsze miejsce zajmuje Vi. Jest ona jedną z pierwszych postaci, którą ja osobiście uczyłem się junglować. Pomogła mi niesamowicie szybko wspiąć się w rankingu i jest zdecydowanie potężnym junglerem. Właściwie zawsze będzie. A to dlatego, że ma ona naprawdę mocny skillset. Vi jest silna niemalże pod każdym względem. Ma ona bardzo dobry clear z E, niesamowity damage, ogromną mobilność dzięki swojemu Q, tym samym możliwość ucieczki i bardzo silne ganki. Po szóstym poziomie tak naprawdę nie będzie czego zbierać z przeciwnika, ponieważ ucieczka przed Vi z ultem jest niemalże niemożliwa. Warto wspomnieć, że Vi ma dwa bardzo silne ceceki. Pierwszym Q, będące jednocześnie gap closerem, które knock-upuje i delikatnie odpycha cel, a drugim jest oczywiście ult, który również jest gap closerem i tak samo knock-upuje cel. Jednak różnica jest taka, że jej ult nie jest skillshotem, zadaje dużo większy damage, no i nie da się go uniknąć. Ponadto dzięki swojemu W i E Vi całkiem dobrze sobie radzi podczas akcji jeden na jeden, a dzięki swojej mobilności jest ona w stanie bez problemu przedrzeć się przez enemy frontline i wykluczyć przeciwnego carry z teamfightu lub w naprawdę skuteczny sposób peelować dla swoich carry. Moim zdaniem Vi ma jedynie dwie wady, jednak nie są one aż tak znaczące. Po pierwsze, brak jej sustainu. Jego jedyną formą jest jej pasyw w postaci tarczy. A po drugie, jej koszty many są spore i nawet korzystając z eliksiru są one odczuwalne. Jednak poza tym nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. Jest ona stosunkowo prostą postacią, a przy tym niesamowicie silną. Serdecznie wam ją polecam i gwarantuję, że będzie ona działać świetnie na każdym elo. I to tyle na dziś. W komentarzach możecie mi napisać, czy zgadzacie się z tą listą, albo czy przypadkiem nie zapomniałem o czymś wspomnieć odnośnie tych postaci, lub po prostu dać mi znać, czy podobał wam się ten materiał. Tak czy inaczej, dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach, które pojawią się już niedługo.